Siemano mordy, dzisiaj pokażemy wam jak.
Najszybciej zarabiać pieniądze na serwerze minestar boxpvp i zobaczcie sami, jak do tego doszliśmy.
Pierwszą najważniejszą rzeczą jest to ulepszenie perku dropu na maksa, co umożliwia wam drop razy trzy, a drugą najważniejszą rzeczą jest to.
Drugim sposobem je, trzeba, ale to naprawdę trzeba mieć kilo czterdzieści plus, który umożliwi wam takie zarobki, że ulala.
A teraz razem z Mikirollo skopiemy dwa miotki i pokażemy wam, jak wygląda efekt po skopaniu ich dwóch.
I takim sposobem, skopując dwa generatory miodu, zdo-, wykopałem dwa staki owoców otchłani, plus jeszcze skrypta dwa staki owoców i razem mam cztery staki. Sprzedając to, dostaję dwieście siedemdziesiąt cztery miliardy. Polecam kopać.
Dorobiłem się sześć milionów w niecałą dobę.
Tym sposobem dorobiłem się najlepszego miecza na serwerze, czyli miecz czterdziestki piątki. Po prostu kopiąc.
Mam nadzieję, że wam się podobało.
Zostawcie łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem i widzimy się za niedługo. Siema!
Elo!